Widzowie, dzisiaj przetestujemy sobie orenżadę Helena nową, gumy balonowej. Jutro przetestujemy, jak będę miał czas ten. A teraz? Albo nie leć. Mam drugą nie. To akurat. Co to jest? Mango. Dobra. Mango to jest guma balonowa, którą dziś przetestujemy. Mam już wodę. Oczywiście też przetestujemy, czy proszek strzela. Czekajcie. Jeszcze mam jakąś podpórkę. Tutaj ci szklanki zrobię, nożyczki. A podpórką jest szklanka, to. Hop. Wsypuję. A, miałem proszek przetestować. Ej, czuć gumą balonową. Ale ładnie pachnie. Ej, dobra, szczerze. Dobra, wsypujemy resztę. Mam jeszcze drugie, więc będę mógł sobie to potem pojeść. Jedno mango już zjadłem. Nie mogłem się doczekać. Tak się robi. W ogóle powiem. Te tu resztki. Proszę Was o subskrypcję. Tu mamy? O, zeskanujcie, jak chcecie. Ja w to grałem, fajnie jest ten parkour. Bo moja kuzynka wyprzedziła mnie w subskrypcjach, nie? Znaczy nie w subskrypcjach, tylko obserwacjach na WhatsApp. Na WhatsAppie ma aż 23, więc proszę teraz o subskrypcję. Ok? Proszę. Niech każdy, kto ogląda ten film, teraz zasubskrybuje. Błagam was. A teraz zobaczmy, co tu się odwala. Jak tu strzela. <laughs> Jak tu strzela. Słuchajcie. Mocno, nie? W takim odcinku chyba drukarkę pokazywałem też. Może coś wydrukujemy. To jest najlepszy <laughs> gadżet na świecie, który nim wydrukowałem. A czekajcie. Mam kilka bezsensownych rzeczy. Niektóre sensowne, niektóre nie.
Dobra. O, a w ogóle to. To jest, żeby postawić co tu. To jest logo Bambula tutaj. Fajne? <laughs> Najmocniejsza rzecz. LED. Ale nie będę was irytował. Nie umiem grać nawet, ale wydrukowanie. I <laughs> Squid Game. Mam tu jakiś kamyczek? Nie mam. Na balkonie są. To czekajcie. A ja widzowie mam kamyczka. Ja mi leciał tablet. Mamy. Jo, wygrałem. To dalej strzelę, dobra, spróbujmy. I widać gaz. Dobra. Mega dobra. Tylko trochę za dużo wody tam wlałem. A jest dobra, mega. Mega dobra. <laughs> Wypiłem dużo. Było tyle, jest tyle. No co, pić mi się chce. Mirindę prawie wypiłem, jak grałem w 99 dni w lesie. Możemy zrobić z kolegą Jankiem. Książeczka Minecrafta. <laughs> Nie pytajcie, ile przeczytałem. 5 stron jakieś. Dobra, trzymajcie się, cześć i